Dzień dobry, dzień dobry. Warzywa ozime trzeba posadzić. Słuchajcie, <laughs> zobaczcie, jakie pustki w ogrodzie warzywnym. Jaki on jest ogromny, wielki, jak się zrobiła przestrzeń na nowe. Jeszcze posadzimy teraz w tym roku, ale oczywiście większość grządek wyściółkuję kompostem. Nakryję sobie biowłókniną albo kartonami, żeby nie przyrastało zielsko. Wpuszczę sobie jeszcze kury, żeby najpierw wydziobały wszystkie szkodniki, które tutaj się ewentualnie mogły pojawić. No i co? I zakończę sezon. Na poprzednim odcinku pokazywałam Wam, jak zimuję warzywa korzeniowe. Jak to w ogóle zrobić? Podałam Wam kilka sposobów. A dzisiaj porozmawiam z Wami o tym, jak sadzę cebulę, czosnek, zarówno w gruncie, jak i też w szklarni. <laughs> Katarzyna bardzo się cieszy, że wydała planer ogrodowy, do którego sama może sięgać. Słuchajcie, przejdziemy do zakładki z płodozmianem. W płodozmianie jest oczywiście nakreślona liczba grup warzyw. Dokładnie rozpisany płodozmian znajdziecie w moim e-booku o płodozmianie, gdzie jest mnóstwo przykładów, jak wprowadzić płodozmian do swojego ogródka, po co to robić i jak to kontynuować w kolejnych latach. Zarówno znajdą odpowiedzi ogrodnicy doświadczeni, jak i też tacy, którzy dopiero się zabierają za ogródek warzywny i jest napisany tam ten poradnik takim słownictwem, że każda osoba początkująca bez problemu będzie potrafiła przełożyć wszystko na swój ogródek. Obojętnie, czy on będzie mały, czy duży. I obojętnie, czy będzie uprawiany na płasko, czy w skrzyniach. Także jeżeli nie wiecie, co to jest płodozmian, to bardzo zachęcam Was do tego, żeby się tym zainteresować. Tak w wielkim skrócie, płodozmian ma służyć temu, że zmieniamy lokalizację warzyw konkretnych grup, na przykład grupy psiankowatych, do których należą papryki, pomidory, bakłażany. Później grupy warzyw dyniowatych, jak ogórki, cukinie, patisony, dynie, warzywa też cebulowe, czosnek, cebula, por. Co tu jeszcze mamy? Warzywa kapustne. O. I jeżeli na przykład mamy sytuację, że warzywa dyniowate, jak cukinie czy ogórki, dostają mączniaka i w kolejnym roku, czy nawet kontynuując jeszcze sezon, posadzimy w tym samym miejscu następne rozsady ogórków i dyni, a poprzednie miały mączniaka, no to możemy się spodziewać tylko jednego, że ta nowa rozsada bardzo szybko tego mączniaka dostanie. Tak samo jest z innymi szkodnikami i chorobami na przeróżnych warzywach. W bardzo łatwy sposób ograniczymy płodozmianem liczbę szkodników i chorób w swoich ogródkach, tak po prostu naturalnie, bez żadnego wkładu, po prostu zmianą miejsca. Jeżeli na przykład szkodnik który atakuje marchewki, zostanie w ziemi i na następny rok w tym samym miejscu zasiejecie sobie marchewkę czy pietruszkę, to ten szkodnik na wiosnę wykluje się z jajeczek, czy te larwy, które się będą rozwijały, będą się rozbudzać i bardzo szybko atakować nam te młode wschody, bądź w przyszłości te już trochę dorodniejsze warzywa. A jeżeli w tym miejscu nie będzie jego żywiciela, czyli marchewki, to on częściowo po prostu padnie, bo nie będzie miał żywiciela, a dwa, zanim on znajdzie nową lokalizację, w której posadziliśmy marchew, to trochę mu minie i będziemy mieli większe szanse na udane zbiory. Też jest tak, że niektóre szkodniki można zwalczyć tylko płodozmianem, bo na przykład nie ma na nich żadnych środków, które wybijają. Tak samo z chorobami. Jeżeli stosujemy płodozmian, to właśnie w tej ziemi, jeżeli są zarodniki, a w tamtej nie ma tych zarodników, to mamy większe szanse, że nasze warzywa będą rosły silne i zdrowe, bo nie będą rosły już w jakimś tam skażonym podłożu. Często pyta się właśnie, jak odkazić glebę po, nie wiem, mączniaku, czy po jakiejś zarazie ziemniaczanej, czy coś. Najprostszy sposób to jest po prostu płodozmian. I od tego zaczynajcie. Warzywa cebulowe i strączkowe według płodozmianu najlepiej jest uprawiać po warzywach psiankowatych, czyli po pomidorze, bakłażanach, paprykach, ziemniakach czy papryce. I tutaj jesteśmy przy grządce, na której rosły moje pomidory w tym roku. Teraz tak, z płodozmianem i z tymi grupami warzyw. Bo jak wiecie, ja często staram się co roku wykorzystywać ogród warzywny najbardziej jak się da. Nie mam jakiejś ogromnej przestrzeni, może się wydawać, ale tak naprawdę to dla pięcioosobowej rodziny osoby, które mają uprawy na płasko, by mogły powiedzieć, że w ogóle nie ma szans, żeby tutaj coś wyciągnąć takiego, co będzie nam wystarczało na cały sezon. A jak wiecie, ja z tych moich ogródków wykorzystuję je w ten sposób, że mamy nawet i przetwory na zimę. Także oprócz tego, że na bieżąco zjadamy, wydajemy gdzieś tam znajomym czy rodzinie, to jeszcze dodatkowo robię przetwory. I stosuję właśnie plon przedplon, plon główny i poplon. Plon główny to jest grupa warzyw, która rośnie w jednym miejscu najdłużej. Bo wiem, że właśnie z płodozmianem i z wprowadzaniem tych wszystkich rzeczy największy problem to właśnie macie, jak to teraz przewidzieć z płodozmianem. To, co rośnie najdłużej, uznaję za plon główny. To, co rośnie przed i po, to jest przedplon i poplon. I tego nie uwzględniam w płodozmianie. To jest taki jakby, traktuję to jako taki kaprys. I teraz tak, trochę trudniej. No dobra. Rosły tutaj pomidory, które były plonem głównym. Teraz jako poplon można by było powiedzieć, że posadzę czosnek i cebulę.
Ale nie, to jest kolejny plon główny, ponieważ na tym miejscu cebula i czosnek będą rosły aż do czerwca. Więc przez te wszystkie miesiące trzeba to traktować jako plon główny. I po cebuli, i po czosnku następne, co tutaj będziemy sadzić, to dyniowate i kapustne. I już na przełomie ostatnich 2 albo 3 lat udowadniam Wam, że połączenie czosnku i kapusty to jest moje odkrycie najlepsze ever, ponieważ czosnek, on jak teraz będzie posadzony, to przez zimę się będzie ładnie ukorzeniać, będzie się ładnie rozrastać pod ziemią i zacznie wybijać dopiero na początku przyszłego sezonu. Jak on będzie się wybijać, ładnie rozrastać i wypuszczać te wszystkie pędy, to ja w międzyczasie posadzę pomiędzy rzędami pierwsze sadzonki kapustnych. Czy to będzie kapusta, czy kalafiory, czy jakieś tam kalarepy, nie ma znaczenia. Początkowo kapusty zabierają bardzo mało miejsca i czosnek ma dużo miejsca, żeby się swobodnie rozrastać tam w ziemi, a później jak już górna część czosnku zamiera i już nie potrzebuje światła, to warzywa korzeniowe dopiero faktycznie przejmują tą grządkę i czosnek ma czas, żeby w ziemi dojrzeć, a warzywa kapustne już od góry zasłaniają wszystko i jedno z drugim naprawdę rewelacyjnie do siebie pasuje. I bardzo Wam polecam, żeby właśnie sadzić sobie warzywa cebulowe na grządkach po jakichś tam psiankowatych i dodatkowo uprawiać w przyszłym sezonie kapustne na tej grządce, bo świetnie się to sprawdza. Co do, jeszcze chciałam się cofnąć, teraz szybciutko wróć. A właśnie, jeżeli macie bardzo małe ogródki warzywne i macie gdzieś truskawki, to czosnek w połączeniu z truskawkami też rewelacyjnie ze sobą te połączenie pasuje. I osoby, które właśnie uprawiają czosnek pomiędzy truskawkami, na pewno mogą napisać w komentarzach, że to jest prawda, że właśnie między rzędami można sobie wsadzić czosnki, bo one... Cebulę też, truskawki zbieramy, oczyszczamy w ogóle bardzo szybko, jako pierwsze w naszych ogródkach warzywnych. Więc czosnek jeszcze nigdzie tam nie wybijał. Możemy sobie swobodnie wszędzie przejść, wzruszyć ziemię, zrobić nowe ściółki i od razu czosnek zaczyna nam ruszać. Truskawki dopiero się rozrastają, gdzieś tam się pojawiają, czosnki ładnie już wybijają w te pędy i zbieramy sobie truskawki, wszystko ładnie, pięknie, a na końcu już po zbiorach truskawek możemy sobie podejść i wykopać czosnki, bo wcześniej nie moglibyśmy tego zrobić, bo jak gdzieś tam naruszymy systemy korzeniowe truskawek, to one nie będą wydawały nam takiego plonu, ale faktycznie czosnek jest gotowy do zbioru w momencie, gdy truskawki nam się zazwyczaj już kończą, więc można śmiało jednocześnie posprzątać po truskawkach, jak i też właśnie pozyskać sobie te wszystkie czosnki.
Ulubienica mnie wołała, niech sobie z nami posiedzi, posłucha, <laughs> nauczy się czegoś i przy okazji wyje jakieś szkodniki. Słuchajcie, przejdźmy do cebuli, bo czosnek już zostawmy, o czosnku już powiedziałam dość sporo, ale przejdźmy teraz do cebuli. Słuchajcie, w ogóle w tych moich e-bookach, które są aktualizowane co jakiś czas, muszę dopisać w płodozmianie, że uprawa cebuli i ogórków to jest rewelacyjne połączenie. W ogóle w tym roku orzekliście mnie jako królową cebuli, bo ta cebula w tym roku to wyrosła taka ogromna, taka piękna i w takich ilościach, że powydawałam i jeszcze mam zapasu na co najmniej 2 lata. I słuchajcie, połączenie właśnie cebuli i ogórków okazało się naprawdę rewelacyjne. Miałam posadzone w tej skrzyni rząd cebuli Globo oraz przed nią pas ogórków. W innym miejscu też miałam posadzone cebule Globo i nie rosły tak pięknie jak te przy ogórkach. I mogę to wyjaśnić w ten sposób, że jak uprawiamy właśnie ogórki, to potrzebujemy dawać im sporo wilgoci. Dodatkowo grządkę pod uprawę ogórków bardzo mocno też nawozimy i też ogórki fajnie osłaniały w te upalne dni cebulę i wszystko jedno z drugim naprawdę rewelacyjnie przyrastało. I też ogórki nie miały tak mączniaka jak te, które były gdzieś tam dalej, ale czy mączniak chronił, czy cebula chroniła przed mączniakiem, to nie wiem, muszę to sprawdzić jeszcze w kolejnym sezonie. Wsadzę i wtedy będę tak bardziej obserwować. Szybka teleportacja do drugiego ogródka, bo właśnie wjechałam tutaj, żeby nagrać wam, co się dzieje na rabatach. I zobaczcie, tak właśnie rośnie cebula ta rodzinna. Ona tutaj była wsadzona w czerwcu czy w lipcu. Znalazłam kilka cebulek, których nie wsadziłam w zeszłym roku jesienią. I już były takie byle jakie i zobaczcie, się rozrosły. Jak zobaczymy z góry, to właśnie na środku jest ta cebulka, która była tutaj wsadzona, a dookoła mnóstwo przyrostów. Ale teraz tak, wracając tutaj do tych wszystkich moich upraw. Cebulę ozimą możecie oczywiście sobie posadzić u siebie w ogrodzie, ale też możecie cebulę normalnie uprawiać od wiosny. Większość cebuli, którą widzieliście na tej wielkim stole, to była cebula Globo, którą wysiewałam w lutym i sadziłam do ziemi gdzieś tam w połowie maja, a wcześniej trzymałam sadzonki w szklarni. Można oczywiście przyspieszyć sobie zbiory cebuli i mieć w ogóle szczypior przez całą zimę, uprawiając cebulę ozimą w szklarni i też w gruncie. Cebula ozima teraz jesienią ma za zadanie się ładnie ukorzenić, delikatnie wybić tylko szczypiorkami, a przyrastać zaraz od początku sezonu. I tak też jest w ogóle w szklarni, że jak wsadzimy cebulę do ziemi, to ona teraz zacznie wyrastać, więcej wytworzy szczypioru niż ta w gruncie, ponieważ tam jest cieplej i panują zupełnie inne warunki.
I przez całą zimę macie swój szczypior, a od wiosny, jak tylko zaczyna się robić cieplej, ziemia się delikatnie nagrzeje, to ta cebula naprawdę rośnie w oczach. I zanim wsadzimy pomidory do gruntu, to mamy już gotową cebulę do zbiorów. I to jest właśnie fantastyczne, że jeżeli nie macie gdzieś tam miejsca na przechowywanie cebuli, albo wam się gdzieś skończyła, to teraz macie czas na to, żeby zadbać o to, żeby w przyszłym sezonie już od samego początku właściwie mieć swoją cebulę wyciągniętą prosto z ziemi. I najlepsze jest właśnie to, że jeżeli uprawiacie warzywa przez cały rok, to też macie dostęp do nich przez cały rok. I wykorzystajcie te swoje ogródki najbardziej jak się da. Zaczynamy, bo koniec tego gadania, <laughs> czas działać. Słuchajcie, zaczniemy od czosnku. Będę go sadziła w odległościach na oko, ale gdzieś tak 25 cm. 25-30. Z tego względu, że wiem, że w przyszłym sezonie pomiędzy będę sadziła kapustne, więc bardziej ten rozstaw rzędów przewiduję pod kapustne niż uprawę czosnku. Czosnek, jeżeli chcecie tylko uprawiać bez żadnej tam w połączeniu z cebulą, kapustą, to uprawiajcie nie gęściej jak co 20 cm w rzędach i 10 cm od siebie, ponieważ czosnek i cebula mają dość spory system korzeniowy. Jeżeli będą przesychać, to nie będą po prostu prawidłowo się rozwijać. Tutaj mam popiół, o którym już mówię Wam od kilku lat. Warzywa cebulowe po pierwsze niezbyt dobrze rosną w glebach kwaśnych, a po drugie często skarżycie się, że są podgryzane przez różne szkodniki, które wchodzą tuż od korzenia. I żeby temu zapobiec, to ja po prostu je zawsze moczę w popiele, który tutaj ładnie wchodzi w te wszystkie szparki i szkodniki, jak gdzieś tam są w ziemi, dochodzą do tego miejsca i nie mają ochoty tam żerować, się przebijać, bo im to po prostu nie smakuje. Ale muszę sobie wziąć trochę wody, żeby to namoczyć, żeby tym popiołem oblepić to mocniej. <laughs> Mówię o czosnku, a mam cebulę w ręce. Czosnek na zimę najczęściej uprawiam harnasia. W ogóle czosnek specjalnie nagrywam Wam tak późno, ponieważ bardzo dużo osób się piekliło, żeby już te cebulowe Wam nagrać wcześniej, ale nie, nie, w tym roku mamy tak ciepło, że nie ma sensu tego przyspieszać, bo ziemia według mnie pod uprawę właśnie takich roślin cebulowych ozimych najlepiej, żeby miała nie więcej jak 10 stopni, bo jeżeli ziemia będzie nagrzana do 15 stopni, to często jest tak, że te cebulowe zaczynają kiełkować nam za mocno. A chodzi nam o to, żeby systemy korzeniowe się ładnie rozwinęły, a nie wydawały te czosnki, które by przemarzały nam zimą. Obieram sobie czosnek, te wszystkie takie najmniejsze części zostawiam do spożycia w kuchni, a te większe, ładne wrzucam sobie tutaj do wody. Nie za długo, one też nie mają się tam moczyć nie wiadomo ile, ale jak widzicie, zaraz będę je moczyć w popiele, więc tutaj sobie je wrzucam. Tak, po prostu odrywam. Niespecjalnie jakoś pozbywam się tych łusek, to wszystko i tak może trafić do ziemi, nie ma z tym żadnych przeszkód, nic nie stoi na przeszkodzie, słuchajcie. Biorę sobie, zamieszam i taki moczę tutaj w popiele i do ziemi. Tak, żeby dosłownie ta końcóweczka tylko mi tutaj do góry wystawała. I znowu tym korzonkiem tutaj moczę w popiele i taki to około 10 cm wkładam do ziemi. Czosnek, który uprawiacie, musi być zdrowy. Nie może być miękki, nie może być jakiś tam spleśniały. To wszystko musi być dobrej jakości, żeby porządnie nam w przyszłym sezonie urosło. Ale będzie ładnie wyglądało tak równiutko. <laughs> Jeżeli macie taki problem jak ja, żeby utrzymać równe linie, to bardzo Wam polecam właśnie sposób na deskę, bo świetnie się sprawdza i dzięki temu mamy już idealnie równiutko potem wszystko obsadzone. O! I teraz delikatnie można to wszystko przesypać. I następny rządek. Znowu bierzemy sobie ten mokre czosnki. O, tutaj takie coś to trzeba odłamać. I do ziemi. I teraz tak, słuchajcie. A właśnie, mogłam nie zasypywać, bo bym widziała, jak po lewej stronie jest równiutko. Czyli nie będzie tak równiutko. Czyli będzie jak zawsze. Teraz co do ściółkowania, bo wiecie, że ja zawsze zalecam Wam, żeby, czy sama po prostu to robię, że z tym ściółkowaniem to jest taki plus, że po pierwsze wszystkie chwasty są wytłumione, po drugie wszystko, co tutaj rośnie, nie będzie nam przemarzało i będzie też szybciej rosło. Ale teraz w tym roku mamy tak wygrzaną ziemię, że jak gdybym teraz jeszcze tutaj wyściółkowała, to te szczypiorki wyjdą mi raz dwa. Jeżeli ziemia spadnie poniżej 10 stopni, to mogę się zdecydować na to, żeby faktycznie podejść tutaj i wyściółkować słomą, jakąś tam suchą, skoszoną trawą, czy jakimiś tam biowłókninami. Za zadanie ma przede wszystkim, żeby wytłumić chwasty, żeby osłonić przed wiatrem, bo jak pokaże nam się ten szczypior pierwszy, to w bardzo szybki sposób można zobaczyć, że szczypior nam się nie przemarza, tylko wysycha. A wiadomo, że uprawa czosnku to jest ten jeden pęd, z którego idzie nam nie, że z czosnku wychodzi jeden pęd, a nie jakaś tam chmara tych wszystkich liści. I jak na samym początku zostanie uszkodzony, to też nie będziemy mieli takiego zadowalającego efektu później przy zbiorach. Więc ściółkowanie przez zimę jest jak najbardziej wskazane. Kiedy ja będę ściółkowała? Na pewno nie teraz. Będę ściółkowała dopiero gdzieś tam, jak będą mrozy. I teraz co do uprawy tych kapustnych. Słuchajcie, jeżeli wiosną, jak tutaj tą ściółkę całą zlikwiduję, bo nie będę miała tutaj pomiędzy czosnkami żadnej słomy, tylko przez zimę mam ściółkę, to później wezmę sobie, tutaj będę uprawiała kapustne. I kapustne w tych rzędach, które tutaj widzicie, będę sadziła piątkami. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Źle, piątkami, a mówię dwa, ale dobra. <laughs> Zamotałam się. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa. I tak będą sobie tutaj te wszystkie warzywa rosły. Także tu jeszcze jeden rządek czosnku i tu dajemy cebulę. Rety! Taka prosta rzecz, a tak długo trwa ten filmik. <laughs> Cebulę ozimą nie będę uprawiała raczej z ogórkami, ponieważ ona bardzo szybko będzie gotowa do zbioru, słuchajcie. W czerwcu już będzie obsychała. Ojoj, Jadzia chce wejść do kurnika. <laughs> Jajeczko może. <laughs> Cebula. Teraz tak, mam dwie odmiany cebuli ozimej. Cebulę ozimą rodzinną, która wytwarza bardzo dużo malutkich cebulek dookoła, rośnie podobnie do czosnku i ona bardzo wcześnie jest gotowa do zbioru i w ogóle ma bardzo dużo szczypioru na wiosnę. Więc jeżeli potrzebujecie takiej cebuli, która jest niewielka, gdzie na przykład do jednej kanapeczki potrzebujecie cebulę, to sobie bierzecie taką małą, to bardzo Wam polecam, albo jak chcecie bardzo dużo szczypioru. I tak samo jak czosnek, bez żadnych wielkich udziwnień. Moczę sobie w wodzie, do popiołu i do ziemi. Tylko że wiosną cebulę jak sadzimy do ziemi, to sadzimy ją dość płytko, a tą ozimą musimy sadzić głęboko, głębiej niż tą wiosenną. Tak prawie całą. Zresztą cebula ma to do siebie, że jak wytwarza korzenie, to te korzenie aż ją wypychają do góry, jak macie pulchną ziemię. Więc ona musi znaleźć się głębiej. Do wody, do popiołu i do ziemi. O. I w odległościach też jakieś tam 10 centymetrów.
Do wody, do popiołu. A popiół z drzew liściastych, jakby kogoś to interesowało. Teraz tej cebuli rodzinnej nie będę jakoś nie wiadomo ile tutaj sadziła do gruntu, ponieważ wolę ją uprawiać w szklarni. Ja ją uprawiam raczej na ten szczypior wiosenny, a dwa, że też właśnie te drobniutkie cebulki. Mam bardzo dużo cebuli szalotki jeszcze, którą uprawiałam latem, więc wiem, że na pewno na początku roku nie będę aż tak potrzebowała dużo tej drobniutkiej cebulki. Z kolei tą cebulę, ona się nazywa sycoś, w opisie filmiku Wam zostawię nazwę. Ją w większych ilościach, ale też bez przesady, ponieważ połowę tutaj grządki chcę przeznaczyć na uprawę cebuli ozimej, a drugą połowę na uprawę cebuli już normalnej, takiej, którą będę wysiewała na początku roku. Sadziła w marcu do szklarni, a potem w maju tutaj do gruntu, ponieważ uprawę cebuli dymki, czy nie dymki, tylko szalotki i globo rozpoczynamy na początku roku. One nie nadają się do uprawy ozimej. Słuchajcie, w szklarni cebulę uprawiam, znaczy w ogóle w szklarni dla przypomnienia. Co roku uprawiam pomidory, ogórki, cukinie, arbuzy, melony, fasolnik chiński, bakłażany, paprykę w jednym pomieszczeniu. Po jednej stronie mam zawsze same pomidory, a po drugiej stronie całą resztę. W kolejnym roku odwrotnie. Tu pomidory, tu cała reszta. I cebulę posadzę sobie po tej stronie, gdzie będą rosły pomidory. I posadzę ją w takich miejscach, nawet gdzieś tam zostawiając miejsce na pomidory. Bo w zeszłym roku właśnie na szybko wskoczyłam, wysiałam sobie w rzędach i miałam problem, ponieważ jak ja sadzę pomidory w szklarni dość wcześnie, gdzieś tam w kwietniu, to cebula jeszcze nie była gotowa. <laughs> Cebula w szklarni jest gotowa do zbioru od czerwca, czyli ten miesiąc rośnie razem z pomidorami. Także uwzględnijcie w szklarni, jeżeli chcecie uprawiać cebulę tak jak ja, żeby zrobić miejsce już pod pomidory, że one tam trafią, będą przez chwilę razem. Pomidory były i się zmyły, słuchajcie, na grządce pomidorowej sadzę właśnie odmianę ozimą cebuli i czosnku. Jest to idealny już czas na to, żeby to zrobić. Czosnek sadzimy nawet i do końca grudnia. Nawet jak nie będzie przymrozków, to można posadzić go w styczniu, jeżeli zapomnicie zrobić to wcześniej. Ale z cebulą mamy teraz już właśnie ten idealny moment. Ziemia, temperatura ziemi spadła poniżej 10 stopni i możecie śmiało już cebulę sadzić. Chodzi nam o to, żeby ona wykształciła systemy korzeniowe, delikatnie gdzieś tam pokazał się mały szczypior i tyle. A od wiosny, jak tylko dostanie ziemia temperatury, to od razu ładnie zaczną nam przyrastać i taką cebulę wysadzoną ozimą i czosnek ozimy będziemy mieli już na początku przyszłego sezonu. Także do dzieła. Cały odcinek o tym, jak uprawiać czosnek i cebulę i jak zastosować płodozmian, co z czym połączyć w przyszłym roku, żeby wykorzystać maksymalnie ziemię, macie u mnie na kanale na YouTubie. Także wskakujcie tam, żeby sobie obejrzeć w całości.